No hej, z tej strony Olopomidoro, no i widzowie, dzisiaj dostaliśmy nowy update, który szczerze jest bardzo mały, w sensie bardzo mały, no i powiedziałbym, że jakoś bardzo mały, ale trochę się rozczarowałem, ponieważ myślałem, że po takim gigasłabym update'cie będzie coś o wiele lepszego, lecz no niestety, jak to bywa, no nie jest ten update jakiś giga giga mocy, lecz dzisiaj sobie go całego oczywiście omówimy, powiem wam, co i jak właśnie w tym update'cie, co robić i tak dalej, i tak dalej. Wy zanim to oczywiście strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wbijajcie na Discorda Big Badoonga, czyli widzowie mojego studia na Roblox, gdzie tam robimy gierkę sobie. Są tam pierwsze liki, więc możecie wbić, zobaczyć, na 150 osób na Discordzie będą następne, więc myślę, że jak każdy wbije z tego Discorda, to na pewno widzowie, no, będzie ten link i napiszcie w ogóle, o której godzinie oglądacie ten film znowu, bo w poprzednim odcinku mało osób napisało, więc tym razem też możecie napisać. No i widzowie, zacznijmy sobie oczywiście od update logu. Mamy Ashwind Realm, mamy jedno nowe jajko, 7 nowych petów, co ważne, Mysterious Pet, na którego jest 2,5 miliarda szans, gdzie z boostami i tak dalej, z Game Passami mamy 1 na 100 milionów prawdopodobnie tego peta, bo tak pokazuje na ich Discordzie. Nowe achievementy, w sensie około, no bo możecie mieć 90, możecie mieć 110 i tak dalej, i tak dalej. Mamy nowe achievementy, mamy dwie nowe aury, mamy nowy Season Pass, więc klasycznie tutaj nic ciekawego. Mamy fajny taki mini update Gardena, bo mamy Gardenera, mamy nowy Garden Pet, prawdopodobnie Supreme, mamy Garden Mastery i mamy Seeds Crafting. Zaraz wam to wszystko oczywiście pokażę. No i inne rzeczy, mamy New Skill Tree Upgrade, który jest tragiczny. Dodali, w sensie tragiczny, no jest po prostu średni, dodali coś takiego, że jak craftujecie ringa, to może wam się po prostu nie wykorzystać rzeczy, tam około chyba 1% szans, jak to wymaksujecie. Więc to jest jakieś OP? Myślę, że nie. Jeden nowy kod, oczywiście jest to Ashwind, czyli nazwa świata. No i more. Nie wiem, co to znaczy more, pewnie jakiś bug fixed i tak dalej, i tak dalej. Zacznijmy sobie od oczywiście karnetu, w sensie Season Passa, który polecam wam robić, no bo klasycznie dostajemy tutaj boosty typu pet equipy i tak dalej, mamy to przez 21 dni, ale jako już ja teraz nie tryharduję, myślę, że ja tego nawet nie będę robił, no bo jakoś mi nie zależy, tym bardziej, że klan troszkę się rozpadł i praktycznie nikt w nim nie gra, więc no wiecie, na logikę chyba nie będę po prostu tego robił. W takim razie, co wy macie robić w tym update'cie? Ja i tak na waszym miejscu bym sobie robił tego Season Passa, ponieważ, no jeżeli macie czas, a jeżeli nie, no to farmienie na jajku, co nie? Róbcie sobie tego Season Passa, ponieważ macie tu szansę na 125% oraz Eternale na pewno są giga dobre, ponieważ no są chyba z 2 albo 2,5 razy lepsze niż te, które są w zwykłym jajku, więc myślę, że w miarę spoko. No i klasycznie dostajecie boosty, jakieś potki i tak dalej. I za następną rzeczą, którą oczywiście dodali, jest nowe jajko, nowy Mysterious Pet, o którym już wam troszkę powiedziałem. Jest to pet, na którego jest 2,5 miliarda szans, więc jest 5 razy rzadszy od Divine'a. No i jest też 5 razy lepszy od Divine'a, bo ma 600 QN, a Divine nowy ma 128 z tego co wiem, więc około tak 5 razy lepszy, no niedokładnie, ale tak mniej więcej. No chyba tak 4,5. No nie chcę, widzę, tutaj mówić szczegółowo, bo nie jestem szczerze tego jakoś bardzo pewny. No i teraz mechanika, która mi się bardzo podoba w nowym update'cie, jest to oczywiście Garden Update. Jest to po prostu taki mały update'ik właśnie Gardena, który jest po prostu, robi to, że no, ten garden jest bardziej użyteczny, ponieważ mamy tutaj gardenera, który po prostu auto seeduje nam, więc jest to bardzo fajne, no bo możecie sobie to farmić po prostu na awku, tylko że musicie sobie zrobić oczywiście mastery, bo dopóki nie zrobicie mastery, to oczywiście nie będziecie mogli sadzić we wszystkich automatycznie, więc najpierw sobie to wymaksujcie. Tu w ogóle coś się świeci, więc tu coś w miarę dobrego mi rośnie. Mógłbym sobie na shift locka, w sensie na shift locka, mógłbym sobie wejść na tego, zobaczyć, co tutaj rośnie. Rośnie drzewko, dobra, fajnie. Bo zazwyczaj ja to sadziłem i potem już nie zasadzałem z powrotem. Nawet tego nie odbierałem, więc fajny taki update'ik tego. Też tutaj macie oczywiście nagrodę u niego do odebrania. Możecie sobie tutaj dać, jakie chcecie. Możecie na przykład na każdym dać epika, ja tak sobie zrobię, tylko niech pierw wykorzysta oczywiście te. No i oczywiście on wam automatycznie zbiera i zasadza, więc no tutaj nie ma chyba nic więcej do gadania, jeśli chodzi o Garden Update. Jest jeszcze jedna rzecz, ponieważ możecie sobie craftować oczywiście seedsy. Czy to się opłaca robić? Myślę, że nie. Myślę, że i tak prędzej czy później w nockę dużo wam się skończy tych epic seedów, więc warto sobie zasadzić zwykłe, ponieważ zwykłych zawsze będziecie mieli dużo. Zobaczymy, no jak to będzie, bo jak będziecie mieli na przykład na każdym slocie, no to troszkę na pewno czasu to będzie rosnąć. Więc ja bym na przykład z epików, w sensie na epiki nie przerabiał, lecz już jak odblokujecie następne, ponieważ możecie odblokować tutaj, ponieważ macie tutaj oczywiście chance to get a golden plant w ogóle jakiś tutaj jest i różne tutaj takie rzeczy. Unlock chance to diamond, mamy tutaj slot w gardener, no 185 poziomie dopiero. Mamy oczywiście Insane Seed in Magic Pot, mamy więcej szans, mamy tutaj extra luck for Supreme and Exclusive Egg, mamy 10% plant grow speed, no i tak dalej, i tak dalej. No myślę, że są to spoko rzeczy, ponieważ no jest to podfarmienie potek, nie oszukujmy się, jest to mocne podfarmienie potek. Jest to spoko moim zdaniem. Liczyłem na to, że coś takiego będzie, więc jest jedna z lepszych mechanik w tym update'cie oczywiście. No i skill tree oczywiście wam też mogę pokazać. Nie jest to nic ciekawego, lecz zawsze wam pokażę. Mamy tutaj keep ring item, no i mamy tutaj 0,25% szans na zachowanie itemka przy craftowaniu. I mamy tutaj jeszcze jednego, więc prawdopodobnie 1% szans na to, Jest. Więc co robić w tym update'cie? Moim zdaniem ogarnijcie sobie tutaj te mastery. Wystarczy, że po prostu wsadzicie sobie tutaj w jednego slota i niech wam po prostu farmi przez nockę. Myślę, że parę tych nocek, dwie nocki myślę i już będą wymaksowane te mastery. No nie oszukujmy się, no przecież to ja już mam który poziom tego Plant Mastery, widzowie? Gdzie jest to Plant Mastery? Plant Mastery jest tutaj, w sensie Garden. 53 poziom, a ja to farmię od godziny dopiero, więc myślę, że na luzie wbijemy sobie ten 200 poziom w nockę. No i co, no otwierajcie jajka na ostatnim świecie. No i to tak naprawdę tyle, no więcej tutaj niestety nie można robić. No i oczywiście jak macie czas, jak gracie normalnie w RCU, nie tylko pod awka, no to oczywiście róbcie sobie Season Passa, no bo Season Pass da wam jakiś tam dodatkowy profit. Oczywiście na awku też możecie go farmić, lecz na pewno wam się tyle go nie nafarmić, co jakbyście farmili sami. No i to w sumie na tyle w tym update'cie. No czy dużo dodali? Myślę, że nie. Myślę, że to jest taki mini update'cik. A jako iż ostatnio był serio mały update Cloudy World, no to liczyłem na coś ciekawego, tym bardziej, że w ogóle ten świat był takim skamem. Sami zobaczcie, ja Secretów chyba dropnąłem równo 5, no nie licząc tego Shiny Toxica, to totalnie nie miałem farta, ponieważ weźmy sobie tutaj, weźmy sobie oczywiście statsy, bo w statsach możemy sobie sprawdzić Egg Open. I ja mam 8 milionów jajek, 8 milionów, czajcie? 8 milionów otworzonych jajek w Cloudy Worldzie, gdzie dropłem, no giga mało. No i widzowie, w ogóle też udało mi się odblokować The Egga za 100 milionów otwartych jajek równo, więc no jest to mocne osiągnięcie, jest to giga mocne osiągnięcie za otworzenie tyle jajek, no ale to taki szczególik. Szczególik? Szczegół? No wiecie, o co chodzi. No widzowie, moja ocenka tego update'u to jest szczerze taka, no piąteczka, nie jest to najlepszy, lecz plusik za Gardenera, no i za oczywiście Mysteriusa, ponieważ mamy taką szansę też na dropnięcie czegoś lepszego. No i prawdopodobnie będzie ich po prostu 5 razy mniej niż Divine'ów, więc prawdopodobnie po 500 będzie ich na update, myślę, że coś takiego. No zależy też, ile osób będzie grać, bo jak będzie mniej osób grać, no to będzie ich mniej, będą też droższe w takim razie. No i zobaczymy, jak to właśnie będzie, jeśli chodzi o ekonomię tej gry. Bo wiem, że jakiś typ tam sprzedał, w sensie mój widz sprzedał Mysteriusa, bo udało mu się dropnąć pierwszego, za 5 110% i ludzie na Powerfullu dali L, więc no moim zdaniem to też jest L, bo to jest 7,5 tysiąca tokenów za Mysteriusa, który daje 600 QN. No i 600 QN jest sporo, tylko jeżeli macie taki team jak ja, no to czy te 600 QN wam coś da? No da wam sporo, lecz nie da wam jakoś bardzo dużo, bo byście musieli mieć aż takich 10. No ale i tak mimo wszystko coś to tam da. No i oczywiście też jedna rzecz, o której nie powiedziałem, to nowe aury i achievementy. Achievementy nie wiem, w czym dodali aury, to oczywiście dali w aurach. I o, tutaj jest za 200 milionów jajek mamy 25% statsów tego peta. No i mamy też dodatkowego peta equipa, teraz to zauważyłem. I chyba dodali też nowe dni, z tego co widzę. A tak więcej to chyba wam niestety nie powiem. No i Mysterious Pet. No i widzę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Trzymajcie się, do następnego i siema.